Jesteśmy już tutaj drugi raz, drugi rok w tym samym miejscu. Niestety jest podobnie jak w zeszłym roku, czyli trochę sprzątania jest, pewnie po mnie widać, że już się trochę wszyscy zmęczyliśmy tym sprzątaniem, ale praca wre. I tak naprawdę ogromnie się cieszymy, że możemy tutaj być i możemy to robić, bo jest to nasza okolica.
W tym roku aktywizujemy pracowników PepsiCo w całej Polsce. Odbyły się już akcje w Mszczonowie, w Michrowie, sprzątali również pracownicy z Centrum Finansowego w Tomaszowie. Zaplanowane są również akcje w Krakowie, w Grodzisku Mazowieckim oraz sprzątać będą również pracownicy fabryki w Tomaszowie. W ramach operacji Czysta Rzeka aktywizujemy naszych pracowników i we wszystkich naszych lokalizacjach sprzątamy i dbamy o czystość najbliższych rzek.
I jako PepsiCo chcielibyśmy pokazać, że jesteśmy taką społecznością pracowników, której naprawdę, naprawdę zależy. I dlatego jesteśmy tutaj, byliśmy tutaj rok temu, jak już mówiłam, jesteśmy w tym roku i na pewno będziemy jeszcze za rok.
Zaczęliśmy coś, ale pamiętajcie, najtrudniej to wytrwać. Bo wystartować, rozpocząć można, ale najtrudniej jest wytrwać i my to robimy. Chcemy tutaj wytrwać w tym sprzątaniu nad Wisłą, ale również wytrwać i wprowadzić to do naszego codziennego obowiązku, że tak powiem, no, sprzątanie tego metra wokół siebie. Ja się niezmiernie cieszę, bo widzę tu te same praktycznie twarze, ale widzę też dużo nowych twarzy. To znaczy, że no, idzie progres, idzie coraz lepiej. I muszę wam powiedzieć, z ilością zwiększoną ludzi, którzy nam pomagają, naszych doskonałych pracowników, 50 plus myślę dzisiaj jest tutaj, no maleje liczba śmieci i to już zauważyliśmy po dzisiejszym sprzątaniu. To znaczy, że nie dochodzi, przepraszam za wyrażenie, brudasków, ale dochodzi ludzi, którym zależy, którzy chcą posprzątać naszą planetę, zaczynając od naszej wspaniałej rzeki, naturalnej nadal rzeki w Europie, jednej z ostatnich naturalnych rzek, Wisły.
Czy wiecie, że ludzkość nie potrafi nawet oszacować, w jakim czasie rozkłada się szkło? Ponieważ nawet szczątki sprzed 4000 lat możemy podziwiać do dzisiaj. Także podczas sprzątania mamy tutaj w workach mnóstwo szkła, mnóstwo plastiku, mnóstwo pozostałości po jedzeniu. Nie pozostawiajmy tego po sobie w miejscach, gdzie wypoczywamy i spędzamy czas ze znajomymi. Jeżeli przynieśliśmy, to trzeba to również ze sobą zabrać. Pamiętajmy o czystości naszej planety i dbajmy o nią wspólnie.
PepsiCo od 2 lat prowadzi projekt Rekologia, to jest edukacja w szkołach podstawowych, gdzie uczymy segregować odpady, uczymy podstaw recyklingu, ale też taka dzisiejsza akcja pokazuje, że pracownicy także potrzebują takiej akcji, szczególnie po pandemii COVID, no, gdzie dużo z nas pracuje z domu. Takie spotkanie jest też okazją do integracji, do porozmawiania, do wymienienia opinii o tym, co się dzieje, też o planach nawet wakacyjnych, po prostu bycia razem, czyli mamy z jednej strony edukację, z drugiej strony mamy integrację, a po trzecie mamy miły spędzony czas, robiąc coś dobrego.
Fajna rzecz, że można się oderwać troszeczkę od biurka, przejść, zrobić coś pożytecznego, pokazać też ludziom, których często mijaliśmy, widzą, że ktoś sprząta, więc może się zastanowią następnym razem, czy zostawiać, czy zabrać ze sobą te śmieci. Było miłe zaskoczenie takie, że w paru miejscach się zdziwiłem, że widać było, że ktoś siedział, a było posprzątane, więc nie wszędzie był naprawdę taki bałagan, jak to czasem wygląda.
Jest piękna pogoda dzisiaj, świeci słońce, nad Wisłą warszawiacy przyszli spędzić wolny czas, także widząc nas bardzo pozytywnie reagują, uśmiechają się, zagadują, co to za akcja, co robimy, dlaczego sprzątamy. No, na pewno wzbudza to ciekawość. Też miałem przyjemność z jednym panem chwilę porozmawiać, dopytał o akcję, sam pomógł też kilka śmieci wrzucił do worka, także bardzo sympatycznie, bardzo miło i jest tak, wszyscy razem nad Wisłą się spotkali i sprzątają.
To jest część naszego dzisiejszego urobku. Uzbieraliśmy w sumie około 117 worków, co daje mniej więcej 1,5 tony śmieci. Dzisiaj na obiad rosół i schabowe, to część naszych zdobyczy dzisiejszych. <laughs>
Ja osobiście się cieszę, że mogę tutaj być, bo w samym moim stanowisku jest CSR, więc to, że mogłam przyjść i mogłam pomóc sprawić, żeby to miejsce było jeszcze piękniejsze niż jest teraz, to naprawdę przywilej pracować w firmie, która daje mi taką możliwość.